No to zaczynamy ten sezon. Siemanko, siemanko, witam z Wędkarski Ejber. Już koniec tego oczekiwania na sezon, pora go w końcu zacząć. Pogoda troszeczkę ciekawsza niż przez ostatnie kilka tygodni. Zrobiło się troszeczkę cieplej, mamy słońce, co jest w ogóle mega pozytywne, mega fajnie nastraja. Jeszcze jest cały czas chłodno, dzisiaj do tego jest kosmiczny wiatr, no ale to mi nie przeszkodzi, żeby gdzieś tam z ultralightem sobie polatać nad wodą. To jest ten moment, w którym szukasz ciszy, żeby nagrać wstęp i oczywiście karetka, pociąg, wszystko po kolei, nie? Standardowo. No ale wracając, postanowiłem, że wybiorę się gdzieś tam z ultralightem albo z lightem, bo może taki ultralight to nie jest taki typowy. Gdzieś tam nad wodę, przede wszystkim klenie, okonie, no bo sezon dla mnie przynajmniej, no zresztą podejrzewam, że dla wszystkich, ale jeśli chodzi o spinning, to dla wszystkich na pewno jest właśnie teraz na te drobne ryby, małe przynęty. Pokażę wam później, na jakie przynęty w takim okresie łowię, a tymczasem zapraszam na spacer. Piękna ta pogoda. Szkoda, że tak wieje. Traweczka. O, ale ogień w ogóle z tym słońcem, co jest mistrzostwo świata dzisiaj. Od razu człowiekowi lepiej. Mimo że wcale nie jest jakoś super ciepło i ten wiatr jest taki, powiem wam, że średnio komfortowy, ale i tak staram się szukać takich miejsc, gdzie będę trochę osłonięty. Też nie wziąłem mikrofonu zewnętrznego, więc ten dźwięk gdzieś tam może ten wiatr nam psuć. No ale postaramy się łowić w takich miejscach, gdzie tego wiatru uda się uniknąć. Przynajmniej częściowo. Ciężko z rybami, w ogóle nawet życia jeszcze na wodzie żadnego nie widać, no ale nie dziwne, dopiero co zaczyna się robić taka, powiedzmy, ciut cieplejsza temperatura. I piękny zaczep. O panie. Gdzieś pan na ten krzak tu. Z tą przynętą poszedł. Oddawaj. Igła.
Fajnie, tu nie ma ryb. Może tam, po tych krzaku. Jest bardzo wysoki stan wody. I to jest właśnie odpowiedź na pytanie, dlaczego akurat dzisiaj microflex. Zobaczcie, w jakim jestem miejscu. Dookoła mnie krzaki. Nade mną jakieś drzewo. A mikroflexem jestem w stanie sobie z takimi trudnościami poradzić. Żeby rzucić sobie przynętę do wody. Prawda, nie potrzebuję dużo miejsca, wystarczy, że zrobię tak. I sobie spokojnie miejscówkę obławiam. Przy długim kiju już byłby problem, żeby wyrzucić przynętę. A tutaj, jak widzicie, minimalna ilość miejsca i możemy się bawić. A na szukanie ryb na dużej rzece przy tak wysokim poziomie wody bardzo wczesną wiosną to nie jest moja najmocniejsza strona, więc mogę Was dzisiaj nie uraczyć wieloma rybami na filmie. I szczerze mówiąc, zadowolony będę, jak cokolwiek złowię. Chwytamy za hak, napinamy, puszczamy hak, puszczamy plecionkę i przynęta w wodzie. Fajna opcja, naprawdę, jak nie mamy miejsca, szczególnie gdzieś na jakichś takich małych, ciasnych rzeczkach, mega zarośniętych, bardzo fajnie się to sprawdza. No nie będę ukrywał, podpatrzyłem ten patent od towarzysza Gugały. No i robi robotę, naprawdę czasami potrafi skórę uratować w trudnych warunkach. Także polecam, możecie sami spróbować też porzucać w taki sposób. Chwilę to zajmie, zanim się nauczycie, przede wszystkim precyzyjnie tak podawać przynętę. No ale skoro ja się nauczyłem, to wy tym bardziej. Albo miałem taki dziwny zaczep, albo wydawało mi się, że miałem rybę. Bo tak trochę telepało kijem. Trochę jak mały okoń, ale mogła to być typowa imitacja ryby. Czyli warciański zaczep. O, takie jak ten. O, ale piękna pogoda, masakra, jak ja się cieszę, że postanowiłem wyskoczyć nad wodę. Chociaż na 2 godzinki, bo niedługo ma zacząć lać. Do tego ten okropny wiatr. No dobra. Idziemy kawałek dalej. Też takie dosyć trudne miejsce. Też sobie kusniemy.
Jak już obiecałem, że pokażę wam pudełka i przynęty, których używam w tym okresie właśnie teraz, wczesnowiosennym najczęściej, no to na pierwszy ogień na pewno idzie żelastwo, czyli mamy tu całą masę wahadełek od Madeya, naprawdę przeróżne kolory. Są pazury, czyli te mniejsze, te najbardziej popularne myślę. Są alpinki, to są troszeczkę dłuższe wahadełka. Troszeczkę inaczej wyglądają, troszeczkę inaczej wyprofilowane. Jest też kilka obrotówek. Są też mikroobrotówki wolframowe też od Madeya. No i to jest taka podstawa. Staram się tymi wahadełkami teraz grać tak troszeczkę jak gdzieś tam jakąś małą rybką, jakąś tam imitacją jakiejś pijawki, larwy i tego typu właśnie zabawy sobie stosuję i naprawdę daje to fajne efekty. No i jeśli chodzi o żelastwo, to na dobrą sprawę tyle. Czasami jeszcze założę sobie od Polspinga też takie malutkie wahadełko w jakimś tam powiedzmy miedzianym albo srebrnym kolorze, ale najczęściej zdecydowanie stosuję to, co tutaj widzicie, co już pewnie też nieraz widzieliście. No i teraz to moglibyście mi powiedzieć, co tu użyć, jaki kolor. Ja bym poszedł grubo. Założył teraz coś takiego. To jest bardzo dobry plan. Tego ja zakładam przynętę. Mam te wahadełka w dwóch różnych gramaturach. O ile się nie mylę, jest to 3,3 grama i 2,3 grama. I co? I właśnie takich używam najczęściej. Znaczy takie są dostępne ogólnie. No dobra. Cyk. Cyk, cyk. No i tak jak mówiłem, taki kolor trochę bardziej pod pstrążkę. Ale ja już na tak zwariowane kolory łowiłem klenie, że nie robi to na mnie wrażenia. A warto czasami sobie zaryzykować. No powiem wam szczerze, że spaceruję sobie już tak, no pewnie ze 2 godzinki. No i powolutku tracę nadzieję na jakiś fajny wędkarski wynik w dniu dzisiejszym. No ale co zrobić? Cieszę się tą piękną pogodą. Trafiłem na fajne miejscówki, gdzie nie ma wiatru, więc jest rewelacyjnie. W końcu już czuć tak powolutku taką delikatną, o zaraz pogubisz wszystko, taką delikatną wiosnę. Dlatego zabieram was na kolejne miejsce, lecimy. W ogóle patrzę, jakiego fajnego SMS-a dostałem, nie wiem, czy będzie coś widać. Wczoraj. Uwaga, dziś, jutro silny wiatr, możliwe przerwy w dostawie prądu, unikaj otwartych przestrzeni, zabezpiecz rzeczy, które może porwać wiatr. Alert RCB. Nie, tam pierdolisz pan. Ryby trzeba iść. A tak na poważnie, to jak dostajecie tego typu alerty, To po prostu starajcie się do nich stosować. Jeżeli nie macie miejsc takich pewnych, w które pójdziecie, będziecie bezpieczni, to po prostu sobie odpuśćcie. Bo zdrówko jest najważniejsze. Wiadomo, że na ryby chce się chodzić, ale zdrowie, przede wszystkim zdrowie, a dopiero później przyjemności. Pamiętajcie, bądźcie bezpieczni nad wodą. A ja już zawitałem na kolejną miejscówę. Nowe miejsce, nowe nadzieje, że tak się trochę zaśmieję. Zmiana przynęty. Walczymy dalej. Ten wiatr nawet mi pomaga, bo mam go tak trochę w plecy. I przynęty trochę dalej latają. Na mnie jakoś mocno nie wieje. Elegancko. No i tu jest tego syfu w tej wodzie tyle, że tu co rzut będzie czyszczenie przynęty. I no jest to troszeczkę irytujące, nie powiem, że nie. Ale nie za bardzo już teraz wiem, gdzie się kierować, żeby spróbować coś złowić. A może tu, a może tu, a może tu w kleniu.
Jakiś okoń by się mógł chociaż uwiesić, ja nie wiem, co jest z tymi rybami, no co im szkodzi? Masakra, no przecież wszystkie dobrze wiedzą, że jak Ejber przychodzi nad wodę i coś złowi, to wypuści. Nawet mam haki bezzadziorowe. Co jest z wami? Prawda jest taka, że planowałem być dzisiaj w zupełnie innym miejscu, gdzie szansa na jakiś wynik jest na pewno dużo większa. No ale jest taki wiatr, widzicie po wodzie zresztą, no ja staram się chować i chodzić po takich miejscach, gdzie ten wiatr jakoś mi nie będzie mocno dokuczał. No ale niestety tamte moje upatrzone miejscówki na mniejszej rzeczce są odsłonięte, no i byłaby lipa straszna. Chociaż nie wiadomo, bo poszedłbym tam, mogłoby się okazać, że tam też by się kompletnie nic nie działo. No ryba, obstawiam, jest jeszcze cały czas gdzieś tam na miejscach, gdzie zimowała. Więc dlatego tej aktywności totalnie nie widać. A znaleźć takie miejsca na tak dużej rzece na moim odcinku, uwierzcie mi, że nie jest łatwo. Stąd też efekt jest jaki jest. Zawsze te pierwsze dni nowego sezonu były dla mnie ciężkie. Nie będę ukrywał. Ale nic już na to nie poradzimy. Ważne, by pogoda była taka, która nam umożliwi spacerowanie nad wodą z wędką. Będzie wszystko ok. No dobrze, moi kochani, cieszę się, że udało się wyskoczyć w końcu nad wodę. Sezon możemy uznać za otwarty. Początki jak zwykle bywają ciężkie, ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest, że udało się fajny spacerek zrobić z wędką w ręce, gdzieś tam sobie porzucać, posprawdzać miejscówki, posprawdzać przynęty, zobaczyć, jak wysoko jest woda.
No i przede wszystkim połapać troszeczkę słoneczka, którego ostatnimi czasy jest naprawdę jak na lekarstwo u nas. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że zostawicie łapę w górę. A ja ze swojej strony mogę Wam obiecać, że teraz będę nad wodą coraz częściej, będą filmy na pewno coraz częściej zamieszczane i 100%, że będzie w nich coraz więcej ryb. Niech tylko się ten sezon zacznie porządnie rozkręcać, a ja znajdę jeszcze więcej czasu niż dotychczas i będzie rewelacja. Zostawcie łapę, suba, widzimy się niebawem. Dzięki, pozdro. Dobra, to ostatni rzut po Gugałowemu jeszcze. A, za blisko. No ten rzut nie wyszedł, także domyślacie się na pewno, co to znaczy, nie? O. O, rewelacja. Dobra, kończymy. Kończymy tą nierówną walkę. No, a jeszcze deszcz zaczął padać. To jest znak, że to jest właśnie ten moment. Lecimy, moi drodzy, stąd.